Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. Get that jive jack, put it in pocket till I get back.
Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was z jednym z ostatnich, jeżeli nie ostatnim odcinku Draft Dream Squad. Zobaczcie na to. Mamy nasz składzik, mamy wszystko pięknie, brakuje nam bramkarza lewego obrońcy. Mamy 81 oceny, tak jak powiedziałem, skład pięciogwiazdkowy ze 100 zgrania musimy mieć. Brakuje nam tak naprawdę bramkarza, ten Alba ostatnio i Iniesta dały naprawdę, no, podnieśli ten overall, jakby nie patrzeć. Dlatego brakuje nam bramkarza z BPL lub lewego obrońcy i mam nadzieję, że w dzisiejszym drafcie, po dzisiejszym drafcie go trafimy. Przejdźmy do draftu. Mamy 100 tysięcy jeszcze coinsów, mamy na liście transferowej 19 rzeczy, więc jest szansa, że dokończymy tą serię nawet w dzisiejszym odcinku. No i zaczynamy od formacji 4-3-2-1 oczywiście i idziemy w to, żeby jak najwyższy overall był, jak zawsze, no, czyli musi to być po prostu liga BBVA i musi to być tutaj, wybiorę Neymara, bo możemy trafić lepszego Ronaldo, niewiele lepszego, ale zawsze Bruno to jest nasz kolejny wybór. Oczywiście za Moratę ktoś będzie tam musiał pójść, niech będzie Thiago, bo jest Hiszpanem. Kolejny Eśpek to Parejo, no nie wybiera nam tutaj najlepiej, ale mam nadzieję, że gdzieś tu z boku niech będzie Fernandes jako SO, niech będzie Miranda jako drugi SO, niech będzie Mascherano, jest dobrze. I tutaj Marcelo może, niestety nie ma Marcelo, niech będzie Hector. No i na bramce mamy, wow, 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 niech będzie Neuer. Mam nadzieję na jakiegoś tutaj dobrego bramkarza. Oblak, o proszę, daje nam całkiem nieźle. No i to jest 190 na razie, ale przejdźmy tutaj i tutaj potrzebujemy zdecydowanie Garetha Bale'a, który może iść zawsze na napad. Mamy Iniestę i to naprawdę już zmienia dużo. Tutaj nam spadnie o jedno i tutaj zamienimy i mamy 191 już. Jest naprawdę, naprawdę dobrze. Cristiano Ronaldo 97. No ten skład wygląda coraz, coraz lepiej. Carvajal na prawą obronę. Co tu się wyprawia? Sprawdźmy ostatni z tej listy. Wow! Możemy Casemiro dać, ale ja wezmę Reusa, bo overall mi się wyższy bardziej podoba. No i kogo? Potrzebujemy jakiegoś obrońcy tutaj, nieważne kto. Tutaj, czy mamy kogoś dobrego? Mamy Di Marię na overall. Tutaj będzie jakiś słabiak kolejny. Potrzebujemy chyba obrońcy lewego. Payet 90, wow, to będzie naprawdę wysoko overallowy draft. Tutaj niestety nie możemy wybrać nikogo, ale może tutaj niestety nie. Mamy Azpilicuetę i to może nam coś pozmieniać, ale dajmy Ronaldo, na razie tak, dajmy Ronaldo na tutaj.
Dajmy, pozmieniajmy z 89, 83 zgranie. Wywalmy, mamy już 90. Wywalmy, mamy już 90 nadal. Tutaj możemy Fernandesza. 91, jest dobrze. I teraz tak, pomyśleć, jak my tu chcemy zrobić, żeby tutaj był jak najwyższy overall. Jeżeli damy Azpilicuetę tutaj, zwiększy się zgranie. Ta zmiana nam niewiele daje, ale ta już daje zgrania plus 3. Jeżeli dalibyśmy tak, tutaj zamienili Ronaldo, tak, mamy 91-90. Brakuje nam jednego obrońcy. Mamy niby Cianiego tutaj, który daje plus 6. Ale tu nadal są braki. Dlaczego są aż takie braki? Kto nie ma zgrania? No nie ma Neymar. Dajcie mi chwilę, muszę to pomyśleć. To da nam jeden zgrania. Okej, mamy 97-90, ale to jeszcze nie jest to. Ja wiem, że tu jeszcze można zrobić lepiej, że tak powiem. Czuję to, czuję to. Można Mirandę na pewno dać. Będzie 91? Nie, nie będzie. Kurde. Taki dobry skład i brakuje tego. No nic, dobra, nie zrobimy tego 191. Muszę tak dać, dam Hectora jeszcze do składu, albo Thiago. Albo nie, 91, 91. Dobra, tak zostawimy już, nie będę nic więcej zmieniał. No, skład mamy naprawdę, naprawdę dobry. Przejdźmy do meczu. No i mamy naszego przeciwnika w pierwszej rundzie. Ma skład 89 na 100, Bale na napadzie, na prawym skrzydle Messi, na lewym skrzydle Ronaldo 99, Pepe, man of the match na bramce. I skład, no, bez zastrzeżeń, BBVA. Messi przy piłce, Messi prawa noga, dobitka, jest 1-0 w trzeciej minucie, 24 sekundzie. Neymar dobija piłkę, dzik na piłkę się dobrze rzucił. Tutaj Messi zrobił robotę, szkoda, że strzelał z prawej, a nie z lewej z fałsza. No i wjazd Neymara na pośladach, mamy 1-0. Parejo do Iniesty. Iniesta, ładnie to zawinął, Iniesta. Dobrze, Miranda. Podanie do CR-a, CR! Wow, tam był gdzieś faul, no, chyba przed polem karnym na Mirandzie. Bruno. Bruno, zawinął się Bruno! Poprzeczka, dobito, wleci, jest 2-0, 13 minuta, ciśniemy przeciwnika, ale nasz skład na to pozwala, naprawdę grają bardzo, bardzo solidnie, 2-0, 13 minuta. Aj, CR teraz i to jest brama, to jest brama. Dałem mu przejść jedną, no takie przejście odbitka była, no i niestety. Messi, no cóż, celność ma dobrą, więc spróbujemy Messi. Messi to powinien być dobry rzut wolny. Messi i to jest piłka w siatce. 3-1, 40 minuta. Znowu wracamy do dwóch bramek przewagi, no ale jak tak Messi uderza, to nie ma co zbierać. Celność 99, oj, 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 to był perfekcyjny rzut wolny.
Carvajal do Parejo. Parejo i to jest 4-1, 45 minuta, bramka do szatni. No na razie strzelają sobie chłopaki ładnie. To jest druga bramka chyba Parejo. Tak, dwie bramki strzelił nasz środkowy pomocnik. Bardzo dobrze, bardzo ładnie. To może hat-trick środkowym pomocnikiem? Wow, ale petarda wykonana. Kto to? Chyba Iniesta? Nie wiem, jestem pewny do końca. Ale petardę zasadził taką tutaj. Mój wygrał zawodnik główkę, ale przejął to i petarda pod poprzeczkę. I to był Iniesta. Dobrze. Messi, Messi, Messi i teraz on porobił przeciwnika. Leo Messi, znowu trzy bramki przewagi, żeby nie dać przeciwnikowi złapać oddechu, żeby nie dać przeciwnikowi dojść do tego wyniku, gdzie mógłby mi zagrozić. Messi strzela bramkę. Dobrze, podanie do Iniesty i to będzie 6-2. Tak jest, po meczu 4 bramki przewagi. Neymarito, Neymar 7-2. 7-2. Dziękuję, 70 minuta. Pięknie to zrobił Neymar. No, zabawił się, ball roll zmienia wszystko w tej Fifie i jest 7-2. Pierwszy mecz 2-7, 7-2, druga runda, ha, ha, ha. No i kolejna runda. Witamy. Cześć, kolejna runda. Hello, 89, podobny skład do poprzedniego przeciwnika, bardzo. Tylko Bale jest na napadzie. Neymar, teraz to jest jego akcja, jego strzał, jego gol, 1-0, 20 minuta. Neymar i to jest kolejna bramka, 2-0, 25 minuta, rozklepane. Neymar może sobie robić Ronaldo czopy w polu karnym przeciwnika, tak jak tutaj. I jeszcze do tego przeciwnik ucieka z bramki i jest 2-0. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Co tu się odwala? Jeszcze podanie do tyłu. Jeszcze zejście, podanie do środka, strzał i <laughs> będzie bramka. No tyle razy to się wykopywało, że musiało za którymś razem wpaść. 28 minuta. No i teraz pyk, pyk, pyk. No ping-pong, ale w końcu wpadło 3-0 i to będzie raczej rage quit. Przyjąć w 8 minut 3 bramki. Nie dał rady przeciwnik. Jesteśmy w półfinale. No to lecimy na półfinał. Zobaczmy, jaki skład. Czy coś ciekawego? 89 oceny, ma Suareza 98, ma Messiego 99, Daniel Alvesa. No spoko, brakło mu obrony tak naprawdę dobrej, bo napad to ma dobry, prawą obronę perfekcyjną. No Bale'a jeszcze ma do tego, zwykłego co prawda, na napadzie, ale zawsze. Dobrze, podaniem do Messiego, Messi 1-0, 20 minuta, w końcu coś przeszło. Górą ten przeciwnik ma problemy z bronieniem piłek górnych, no i tak też będę musiał mu zagrywać. Tutaj Ronaldo się obrócił, podał górą, no obrońcy wpadli w siebie, prawa noga Messiego też dobra.
Co? Idealnie. No cóż, 1-1. Mamy 34. minutę i jest remis w tym meczu. Szkoda. No ale co mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. Serio? O, kolejny raz żaden z moich obrońców nie jest najlepszy przy dośrodkowaniu. I znowu Suarez dochodzi do piłki. Ostre dośrodkowanie. Nie, to Bale tym razem. Aj, aj, aj. Przegrywamy 2-1 po pierwszej połowie. <laughs> Miałem 0 celnych strzałów. Nie wydaje mi się, ale przeciwnik mnie ciśnie i to jest prawda. On prawdopodobnie, tak jak Winners ma napisane, będzie zwycięzcą tego spotkania. No ale postaram się znaleźć jakąś lukę w jego obronie, bo naprawdę koleś broni się znakomicie. O, come on, dlaczego oni tak sobie łatwo przechodzą? O nie, jak ja odbieram piłkę, to nie może takie rzeczy się zdarzać przeciwko tak dobremu przeciwnikowi. No zobaczcie, tu jest to, a już nie będzie. To odebranie piłki, no i odbitka na farcie. To jeżeli przeciwko takiemu przeciwnikowi to się zdarza, no to ja no, niestety nie wygram, bo on jest za dobry dla mnie. Naprawdę koleś jest jednym z lepszych graczy, jakim ich grałem w drafcie ostatnio. Koniec, przegraliśmy 3-1. W ogóle mnie dziwne na końcu, przez ostatnie 10 minut koleś miał taktykę, gdzie jego wszyscy obrońcy stali na linii środkowej. Ja byłem w szoku, pierwszy raz takie coś widziałem. Koleś na pewno zdecydowanie zasłużył na wygraną. Tutaj nie ma o czym mówić. Ja nie wiem, czy miałem jeden cały... Nie, miałem dwa strzały, oddałem w drugiej połowie, w tym jeden celny. No ale... Nie, czy jeden celny był tylko zdecydowanie zasłużył na to. Najważniejsze, z tej paczki uzyskać BPL bramkarza. Duża złota paczka premium, złota paczka premium. Pierw złota paczka premium, bramkarz BPL. Może być non-rare, byle on tam pasował z graniem. Bramkarz jest prawy obrońca z Bordeaux, Debuchy. Bramkarza nie widzę tutaj, wyślę sobie wszystko do klubu. No i tutaj, żeby był zawodnik, który da mi zgranie, albo lewy obrońca też się nada. Zobaczmy, środkowy obrońca z Barcelony jest to Mascherano. Chyba że mam pewien plan, jest nie, jest Pantilimon. Jest Pantilimon. Skończyliśmy serię. Jest Pantilimon, wysyłam go, bo jeszcze Mascherano też dawał mi inny pomysł na ten skład. Ale mamy Pantilimona, który, uwaga, mamy 81. Jeżeli damy sobie tutaj, powiedzmy, no nie, nie chcę zamienić tak do... Inaczej, stop, kamyk, myśl. Zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak, poszukajmy bramkarza. Pantilimon i to jest... Oj, nie ma Ruffier za kogokolwiek? Halo? Wyższy overall zawodnika, proszę, Mascherano może być? Nie, no przecież było. Halo?
Nie, nie, to nie może być prawda. To nie może być prawda. Halo. No bo tu mam jeszcze SP, SP, to też dużo zmienia. Ale mamy, jakbyśmy tu Oxa wprowadzili, to mi się wydaje, że będzie dużo lepiej. Mamy jeszcze Oxla Chamberlaina. I tak, podnieście zgranie. Jest 181 oceny. Seria dobiega końca. Mieliśmy aż, zobaczcie, 4 zawodników z Barcelony, których moglibyśmy połączyć. Ciekawe, czy tak to też da 100 zgrania. Zaraz tak tylko z ciekawości chcę sprawdzić. Jeżeli Iniestę... Nie, Iniestę bym dał tu. Wróć tutaj. Mascherano tutaj. I na lewą obronę Alba. Nie, nie, tutaj by to wtedy dużo nie zmieniło, ale takie perfekcyjne połączenie trzech zawodników, całkiem spoko by to wyszło. No w każdym razie wracamy do tego składu. Jest dobrze, wyszło nam skład skończony, no z końców niewiele nam, znaczy niewiele nam zabrało, tak, żeby mieć ten pięciogwiazdkowy skład ze 100 zgrania. Zostało nam 87 tysięcy końców jeszcze na liście transferowej. Tutaj mamy rzeczy, które sprzedaliśmy, na przykład kontrakt, tutaj jeszcze rzeczy się sprzedają. Jeszcze miałem mnóstwo rzeczy w klubie, zobaczcie na mój klub. Tak też ta seria się kończy. Dzięki bardzo za jej oglądanie. Wymyślę zaraz jakąś nową serię, która będzie kończyła nam FIFA 16 powoli. To było na tyle, trzymajcie się, cześć!